Liquid Z4 to nowy smartfon firmy Acer, którą znamy z produkcji doskonałych laptopów. W przystępnej cenie oferuje podstawowe parametry i bardzo porządną jakość wykonania. Konstrukcja telefonu jest bardzo prosta, a estetyka stonowana. Czerwone wstawki na górze i pod ekranem kryją głośniki stereofoniczne skierowane w stronę użytkownika. Wspierane przez system DTS Sound generują donośny i wyraźny dźwięk. Pod obiektywem aparatu znajduje się przycisk Acer Rapid. Uruchamia on zaprogramowaną przez nas funkcję, a po długim naciśnięciu aparat fotograficzny. Acer Liquid Z4 ma ekran o praktycznej przekątnej 4 cale, rozpoznający 5 jednoczesnych punktów dotyku. Wyświetla ostry, jasny obraz o rozdzielczości 480 na 800 pikseli. Smartfon działa stabilnie dzięki procesorowi o dwóch rdzeniach taktowanych zegarem 1,3 GHz. Telefon posiada 4 GB pamięci wewnętrznej, które warto rozszerzyć, korzystając z gniazda na karty microSD, schowanego pod tylną pokrywą. Znajdują się tam również dwa gniazda micro SIM. Smartfon pozwala nam korzystać równocześnie z dwóch kart, na przykład jednej do internetu, a drugiej do połączeń. Ciekawym rozszerzeniem systemu Android jest dostęp do kilku trybów pracy. Wszystkie mają kafelkowy, przyjazny interfejs i pozwalają na przykład przekazać urządzenie dziecku do zabawy. Dostępne tryby to podstawowy, uproszczony dla osób starszych, klasyczny oraz z dużą klawiaturą. Aby zmienić tryb na inny, podajemy zdefiniowany wcześniej kod PIN. Możliwości smartfona rozszerzymy dzięki aplikacji T-Mobile My Box, oferującej dostęp do hitów, które możemy testować bez zobowiązań przez 30 dni. Wśród nowości serwis Wimp, który oferuje muzykę bez ograniczeń. A z hitów dostępne są na przykład najlepsza nawigacja na VExpert, kursy językowe SuperMemo oraz serwis z grami Gamebox. Ten ostatni otwiera nam dostęp do dziesiątek gier z rozmaitych kategorii, więc każdy znajdzie tu coś dla siebie. Od rozwiązywania logicznych łamigłówek po strzelanie do kosmitów. Użytkowanie telefonu Acer Liquid Z4 jest przyjemne, a smartfon dobrze radzi sobie z codziennymi zadaniami. Jest też praktycznie zaprojektowany. Szczególnie docenimy dobrze umiejscowione głośniki oraz funkcjonalny przycisk Acer Rapid. Z4 to bardzo atrakcyjna propozycja dla osób szukających budżetowych rozwiązań.